Pytanie dwustronne. Czy po zmianach w telewizji telewizja złożyła panu propozycję, żeby pan mówił do większego grona, jak ja to
Proszę pana, właśnie wczoraj to zrobili. Wczoraj to zrobili po raz pierwszy od 15 lat. Nie, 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 no bez przesady. Wczoraj po raz pierwszy od 15 lat pojawiłem się w państwowej telewizji w programie TVP Info, jako żeby komentować Kukuńka naszego kochanego. No więc było to wielkie dla mnie wydarzenie, bo po 15 latach.
Jako wielkiego dyplomaty, bo pan bardzo dyplomatycznie wczoraj to wszystko pięknie opowiedział.
Tak, bardzo miła pani. Wie pan, no...
Wie pan, no i w życiu najważniejsze w tej polityce dyplomacja. Jak będzie dobry dyplomata, będzie wszystko dobrze się układało.
Znaczy, wie pan, nie wiem, co pan ma na myśli, mówiąc dyplomatycznie, ale zależało mi na tym, żeby przedstawić ten problem i ta pani mi to umożliwiła. Nie przerywała mi tam nie dążyła do tego, żeby pokazać, że jest mądrzejsza ode mnie. To tak często tak bywa. I pozwoliła mi to powiedzieć. Zależało mi na tym, żeby tę sprawę przedstawić z różnych możliwych punktów widzenia.
Bardzo ładnie pan to opowiedział.
To mi się udało, tak. Więc nie musiałem tam jakoś emocjonalnie się wypowiadać, bo nie było takiej potrzeby.
Bardzo miło.
Raczej nawet to było szkodliwe dla odbioru, jakbym zaczął tam się emocjonalnie unosić. Natomiast to tak mi się wydaje. Kiedy pan minister Klich podjął decyzję o wycofaniu wojsk, zresztą tam symbolicznego kontyngentu z Iraku, no to publicznie go zapytałem, czy tę wojnę żeśmy wygrali, czy nie. No bo jak wygraliśmy, to gdzie są łupy, gdzie są jeńcy, gdzie są branki zwłaszcza, a jak nie, no to kto powinien stanąć pod ścianą, bo to nie może być tak, że państwo przegrało wojnę i nikt nie odpowiada.
Żeby lepiej zrozumieć mechanizm, w jaki sposób banki czynią zadość swojej chciwości, musimy zacząć od Adama i Ewy, to znaczy od głupiego pytania, co to jest bank.